Witajcie, kochani. Ups, nie wiem, jak y, YouTube zareaguje na mój obraz malowany farbą olejną. Y, powtórzę to dlatego, że kiedyś mi po prostu usunęli, dlatego że pokazałam w masce, więc usunęli mi cały film. Więc mówię y, A I-u, to jest obraz malowany farbą olejną. Małpa, która mówi, nic nie mówiłam. Mąż kupił mi bluzkę, słuchajcie, nie chcę pokazać za dużo, tak? O, widzicie to? <laughs> Jest świetny. <laughs> Jest fajny. Słuchajcie, w piątek, zapraszam Was na piątek, na godzinę szesnastą czasu polskiego. Wracam na YouTube, że tak powiem. Nie dziwcie się, że mnie tak długo nie było, ponieważ pogoda w Irlandii bardzo się zmieniła. Bardzo się zmieniła. Zimy są, mam wrażenie, zimniejsze. Śnieg yy, leżał, słuchajcie, tutaj przeważnie jak spadł śnieg, to on leżał godzinę, może dwie. Niechby leżał nawet pół dnia, ale raczej przeważnie nigdy dłużej. Natomiast teraz śnieg leżał tydzień. Wszyscy byli bardzo zdziwieni, więc pogoda tu się bardzo zmieniła. W zimę jest zimniej. W lato jest bardziej gorąco. Widzicie, no tak moje włoski wyglądają sobie. Czekam, aż mi trochę odrosną, bo nie lubię, jak są takie całe niby w blondzie, aczkolwiek dobra, nieważne. W każdym razie, kochani, pogoda się strasznie zmieniła. W tej chwili w lato, czego nie było, tak tutaj nie było nigdy, bo tutaj temperatura w Irlandii, jak myśmy przyjechali tutaj osiem lat temu, dwadzieścia trzy stopnie to było maks, to było najwyżej i właśnie to mi pasowało bardzo. To było najwyżej, co w ogóle mogło być, dwadzieścia trzy stopnie, to było wow, jaka ładna pogoda w Irlandii. W tej chwili. Te, ja nie wiem nawet, ja w, tej, w tym momencie, w tym roku nawet nie mierzyłam ile, ale wiecie, coś, czego też nigdy nie było. Nieważne ile stopni, ważne jest jaka wilgotność i jak to wszystko pracuje. Wiecie, a w tej chwili od dwóch lat jest tak. Znaczy w tym roku było moim zdaniem gorzej. Jakbyście mieli szklarnię, zrobili w niej temperaturę na przykład dwadzieścia jeden, trzydzieści stopni i weszli do niej i mieli w niej siedzieć całą dobę, cały tydzień, miesiąc, No, to mniej więcej tak jest. Nie zapominajcie, że Irlandia to jest dziewięćdziesiąt osiem do stu procent wilgotności powietrza. Więc jeżeli ktoś się dziwi, że ja byłam do dupy, bezużyteczna praktycznie, bo ja faktycznie nawet nie chodziłam, czasami tylko wyszłam na bieżnię, jak był lepszy dzień. Tak normalnie ja po prostu siedziałam w domu i nic. Ja nie byłam w stanie nawet namalować następnego obrazu, który no tam troszeczkę namalowałam, ale nie za dużo, muszę go po prostu zrobić, także drugi powinien być z tej serii. Nie miałam na to kompletnie siły. W ogóle, w ogóle na nic nie miałam siły. Tak jak powiedziałam, czerwiec był dla mnie miesiącem, kiedy był jeszcze, mój organizm wytrzymuje miesiąc w takiej pogodzie. Czerwiec był jeszcze jako taki w miarę, chociaż było też już potwornie. Lipiec, sierpień, już mój organizm powiedział: nie kochana, co za dużo, to niezdrowo. Więc w przyszłym roku będę chciała sobie jakąś klimę tu fundnąć. Coś muszę zrobić, bo to jest trzy miesiące prawie wyłączone z życia. Tak nie może być. Nawet w Polsce miałam klimę, więc tutaj sobie też postaram to jakoś załatwić. I kochani, nie dziwcie mi się, ja po prostu bardzo źle się czułam. Możecie mi nie uwierzyć. Ja mogłam do Was pisać czy odpisywać, tak? Może nie zawsze, ale ja ogólnie bardzo źle się czułam. To widzieli moi, moi faceci. <laughs> To widzieli. Natomiast, kochani, myślę, że już zaczyna się robić chłodniej, już jest milej, że tak powiem. Już widzicie, zrobiłam nawet włoski, rozjaśniłam, znaczy się. Już coś tam troszeczkę gdzieś tutaj, wiecie. Także może trochę lepiej, chociaż niekoniecznie jeszcze. Myślę, że będę musiała dochodzić do siebie, bo jeszcze nie doszłam do siebie, absolutnie nie. Kilka dni. To potrwa kilka dni, kochani. Jak nie dłużej, zanim ja nie dojdę do siebie. Nie zacznę, bo wiecie, olałam wszystko. Wszystkie tematy, oprócz B S M-u oczywiście. Olałam całkowicie, absolutnie wszystko. Więc pora mojego powrotu może trochę potrwać. Ten czas powrotu do normalności, do normalnego funkcjonowania potrwa. To trochę na pewno. No i tyle, kochani. No. W każdym bądź razie, tak czy siak, źle się czułam. Nie chciało mi się nic kompletnie. Czy ja wypoczęłam w ciągu tych dwóch miesięcy prawie, tak? Nie. Ja, tak jak Wam powiedziałam już, walczyłam o przetrwanie. To było u mnie walka o przetrwanie, czyli po prostu I to robi S M. S M nienawidzi upałów. W ogóle y, każdy człowiek poważnie chory raczej nie lubi upałów. Irlandczycy też ogólnie nie lubią upałów. Nie lubią takiej pogody, jaka nadeszła teraz do Irlandii, ponieważ im to też nie pasuje, oni nie są przyzwyczajeni do tego. Więcej karetek jeździło. A na dodatek na pewno coś rozpylają, bo jednak kaszel był. Z jakichś dziwnych powodów, nie wiadomo z jakich. Nawet nie było ich widać, a rozpylali. Nie wiemy co oczywiście, tak? A nie, nie zrobicie czegoś takiego, że zamkniecie wszystkie okna, żeby to się nie dostało do domu, bo po prostu nie wytrzymacie w domu. Więc wszystko trzeba pootwierać. Wiecie, katastrofa normalnie. Co nam robią, tak? No dobra, kochani. W każdym bądź razie w piątek znowu popitolimy sobie trochę, pogadamy, na pewno się trochę powygłupiamy, mam nadzieję. Dziękuję tym, którzy będą, którzy się trochę stęsknili za mną, no, którzy chcą, żebym znowu ruszyła, że tak powiem. I tyle. Zapraszam Was w piątek, nie wiem, który będzie, dwudziesty dziewiąty sierpień, nie wiem, który. Ja nawet nie sprawdzałam, czy to jest akurat piątek, bo potem się dowiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie w piątek o godzinie szesnastej, uwaga, czasu polskiego. Dlaczego mówię czasu polskiego? Bo to jest większość Polaków po prostu na tym kanale i oni mieszkają w Polsce, dlatego o tym mówię. A reszta sobie może obliczyć, tak? Albo spojrzeć w internecie kiedy. Także jest trochę wcześniej. Będzie to piątek o godzinie szesnastej czasu polskiego, dlatego że teraz tak będzie mniej więcej przez miesiąc. Potem to się znowu zmieni i wrócę do tej godziny, gdzie będzie o siedemnastej w Polsce, tak? Ale na razie będzie to przez około miesiąc o godzinie szesnastej w piątki. Także hej kochani, trzymajcie się, do piątku, zapraszam i tyle. A nie, co ja Wam będę mówiła. Naprawdę tragicznie się czułam. I tyle. Pa, pa. Do piątku.